Mamy w części drugiej B naszego pomiaru intermodulacji, punktu intermodulacji trzeciego rzędu. Dlaczego zrobiłem dodatkową część? Chciałbym coś Wam pokazać. Przypomniałem sobie, że mamy w końcu modulację w generatorze, to możemy dwie tony wygenerować jako D, czy modulację DSB o częstotliwości modulującej 100 kHz. I przez to mamy wolny kanał na heterodynę. O, tak teraz lepiej widać. No. Dobrze. Układ jest taki sam jak ostatnio. Przejdźmy do tego, co nas najbardziej interesuje. Widać, że ta składowa już tu, tam gdzie powinno być 100 MHz, już przytłumiona niemal na poziomie szumów. Jednak użycie lepszego generatora zawsze jest wskazane. Nawet już nie jest uwzględniana jako pik przez analizator. I zobaczmy, 3, interesują nas składowe 3, 4, 2 i 5. 3, 4 nasze docelowe, 2 i 5 intermodulacyjne. No tutaj mamy minus 9 dBm-ów, a tam 2 i 5 z 65. Tam daje odległość 55 dB. Podzielić przez 2 to jest 27 plus 9 minus 9, to tak 18 jest. IP3 wynosi tak 18 dB. To się akurat nie zmieniło, jest mniej więcej tak samo. Ale ciekawsza rzecz i to, jeżeli teraz zwiększymy nasz sygnał do 0 dBm, no to wiadomo, mamy mieszankę harmonicznych, ale to dlatego. Co się stało? O, dobra. Miałem zwarcie tutaj. Teraz jest dobrze. Ale to dlatego, że my musimy tutaj dać więcej napięcia na działkę? Dobra. No to tu też nie ma niespodzianek, ten IP3 się nie zmienia. Ale dla częstotliwości heterodyny, dla mocy heterodyny minus 27 dBm dzieje się coś ciekawego.
Dla tej mocy składowe intermodulacyjne gwałtownie maleją. A może przepraszam, że gwałtownie. I IP3, jak sobie przeliczycie, z 2 i 3, z punktów 2 i 3 i 1 i 5. Dajcie mi chwilkę. Już nawet ma problem, żeby je uwzględnić. <laughs> Ale to niech będzie 50. No tak 58 przez 2 to jest 58 i minus 2 dB to jest 56. 56 przez 2 to jest 28. Plus 2, no to tam skacze do 25 dBm-ów ten IP3. Ciekawe. Użycie jednego generatora, innego sposobu generacji sygnałów jednak testowych jednak robi robotę. Nie polecam jednak tego Tiny SA. Kupiłem to jako ciekawostkę. Coś może kiedyś jeszcze będzie z niego pożytek, a na razie cześć.